Mamy najnowsze statystyki sądów okręgowych w sprawach frankowych. W pierwszym kwartale tego roku liczba nowych spraw frankowych kierowanych do sądów spadła o czterdzieści procent w porównaniu z rokiem ubiegłym. Co to oznacza? Fala największej ilości pozwów jest już za nami. Rzesza najbardziej zdeterminowanych kredytobiorców, którym comiesięczna rata mocno ciążyła na budżecie domowym, pozwała banki już wcześniej. Dlatego oni już teraz cieszą się wolnością od kredytu. A co z tymi ostrożnymi kredytobiorcami? Po analizie i dłuższych obserwacjach teraz to oni sukcesywnie decydują się na walkę o swoje prawa w sądzie. Oznacza to ponad czternaście tysięcy pozwów frankowych, które trafiły do sądów w pierwszym kwartale tego roku. Coraz większy odsetek tej liczby to kredyty już spłacone lub kredyty w euro. Dodatkowym bodźcem dla tych osób jest fakt, że mniej bieżących nowych spraw w sądach oznacza szybsze postępowania. Należy zatem oczekiwać, że teraz i w najbliższej przyszłości sprawy frankowe będą trwały znacznie krócej. Obserwuj nasz profil, jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w sprawach frankowych.